Wiedza, praktyka, te fundamenty, które my szerzymy w programie między naszymi agronomami na co dzień i dla Państwa również, to musi się oprzeć na jakichś konkretach. I dzisiaj te konkrety przedstawią Wam światowej klasy eksperci. Zaprosiliśmy specjalistów w swoich dziedzinach, które można powiedzieć no, światowej klasy, znani w całej Europie, ale nie tylko, też będą znani prelegenci, którzy są znani na świecie. Naszym pierwszym gościem będzie człowiek, który jest wizjonerem, innowatorem, to przedstawiciel firmy Horsch, a również założyciel firmy Leeb Mechanik G M B H, pan Thomas Leeb. I on opowie nam o innowacjach w technologii uprawy, opryskiwaniu, opryskiwaczach nowoczesnych i on będzie pierwszy prezentował zaraz po naszym wstępie. Także zapraszam, Teodor, scena jest Twoja.
Wir haben ja, ich glaube, es wurde vorhin gesagt, ähm, mit Horsch schon länger zusammengearbeitet, mit der Familie Horsch.
Jak to już było powiedziane, z familią Horsch od, od lat współpracujemy.
Und äh, aus dieser Zusammenarbeit, anfangs in der Entwicklung, nur in der Entwicklung, ist dann auch dieses Spritzengeschäft entstanden.
Z tej współpracy takiej czysto rozwojowej powstały później te opryskiwacze.
Und ich denke, hier in Polen haben wir die ersten Maschinen verkauft zweitausendfünf.
I pierwsze maszyny, które sprzedawaliśmy do Polski, to był rok gdzieś dwa tysiące piąty.
Also schon vor zwanzig Jahren.
Czyli już dwadzieścia lat.
Und äh, mit einem nur speziellen Produkt, einem Selbstfahrer,
A najbardziej takim specjalnym produktem był nasz opryskiwacz samojezdny.
und zwar den größten, den es damals gab, weltweit,
I na ten moment wtedy, jak go sprzedawaliśmy, to była to największy opryskiwacz samojezdny na świecie.
mit achttausend Liter.
osiem tysięcy litrów.
Und aus dieser Anfangsentwicklungsphase ist dann letztendlich diese Firma Horsch Leeb entstanden.
No i to jakby później, to po tych pierwszych próbach, powstała firma Horsch Leeb.
Und äh, das ist hier unsere Fabrik.
Tutaj chciałbym pokazać, jak wygląda na dziś, na dzień dzisiejszy fabryka zakłady Leeba.
Wir sind in Landau an der Isar, das ist im Süden von Deutschland.
Fabryka mieści się w Landau, jest to na południu Niemiec.
Äh, beschäftigen jetzt hier nur in, an diesem Standort sechshundertfünfzig Mitarbeiter,
Zatrudniamy w tym miejscu w Landau, w tej jednej fabryce sześćset, około sześćset pięćdziesiąt osób.
äh, produzieren circa zweitausend Spritzen pro Jahr.
Produkowane jest na ten moment około dwóch tysięcy opryskiwaczy rocznie.
Das ist unser Portfolio.
Tutaj tylko krótko chciałem pokazać nasze portfolio.
Also von Dreipunktspritzen,
Albo tak na dzień dzisiejszy od opryskiwaczy, opryskiwaczy zawieszanych,
äh, gezogene Spritzen von dreitausend bis zwölftausend Liter.
poprzez opryskiwacze ciągnione od trzech tysięcy litrów pojemności do dwunastu tysięcy litrów pojemności.
Und ganz unten sieht man jetzt die Selbstfahrer. Mittlerweile haben wir vier verschiedene Selbstfahrertypen.
I na dole po prawej stronie aż do opryskiwaczy samojezdnych. Na dzień dzisiejszy mamy cztery różnego rodzaju y, typy Opryskiwacze samojezdne.
Und mit diesem Portfolio sind wir jetzt Nummer eins geworden in Europa.
Jeżeli chodzi o szerokość portfolio, na ten moment jesteśmy numer jeden w Europie.
Was die Größe der, des Portfolios anbelangt, Varianz,
Jeżeli chodzi o szerokość portfolio
wie auch den Umsatz.
i tak samo jeżeli chodzi o obroty.
Also wir haben alle überholt.
Także na dzień dzisiejszy wyprzedziliśmy wszystkich, jeżeli chodzi o technikę opryskiwania.
Und das in vierzehn Jahren, von zweitausendelf, als wir Horsch Leeb gegründet haben.
I udało nam się to zrobić w czternaście lat. Cały czas się zastanawiamy, co można zrobić lepiej, jeżeli chodzi o technikę ochrony roślin.
Äh, nicht nur im Bereich, äh, der Leistung, also wie viel Hektar pro Stunde ich machen kann,
Nie tylko jeżeli chodzi o wydajność, ilość robionych hektarów,
sondern ganz wichtig, wie man die Effizienz der Pflanzenschutzmittel steigern kann.
ale też, żeby podnieść efektywność wykorzystania środków ochrony roślin.
Ihr gebt viel Geld aus für die Maschinen,
Wydaje się bardzo, wydaje się bardzo dużo pieniędzy na, na maszyny,
aber ihr gebt wahrscheinlich noch mehr Geld aus für die ganzen Pflanzenschutzmittel über die Jahre.
ale dużo, dużo więcej pieniędzy jest wydawane na środki ochrony roślin.
Unser Ziel war es, hundert Prozent dessen, was ihr da investiert, auch auf dem Acker zu haben, auf der Pflanze.
Naszym celem jest to, żeby wykorzystać jak najlepiej te wydane pieniądze właśnie.
Dafür bieten wir Lösungen an.
I właśnie to mamy na do tego rozwiązanie.